Poznań dostał, dostał osiemdziesiąt milionów złotych na najnowocześniejszy system sterowania ruchem. Dzięki tej unijnej dotacji kierowcy będą otrzymywać na przykład na telefon informacje o korkach czy objazdach. Inteligentny system zarządzania za łącznie ponad sto milionów złotych ma w pełni działać za trzy lata. O nowym systemie i podobnych rozwiązaniach już działających na rynku Robert Lipiński.
Znaczy nie narzekam, nie narzekam. Oczywiście zależy w jakich godzinach, nie?
Dobrze.
Nie narzeka pani na korki?
Nie.
Nieźle, nieźle.
Czy są takie miejsca, gdzie jeździ się gorzej?
Na Dąbrowskiego.
Kierowcy w Poznaniu szczególnie nie narzekają na poruszanie się po mieście. Sytuacja w następnych latach będzie tylko lepsza. Takie są przynajmniej plany. Miasto podpisało umowę z Centrum Unijnych Projektów Transportowych o dofinansowanie projektu System I T S Poznań,
który ma za zadanie zintegrować istniejące w mieście systemy sterujące ruchem. Mówimy tutaj nie tylko o systemach sterujących ruchem pojazdów, ale także tramwajów, a także ma wprowadzić nowe rozwiązania. Przede wszystkim są to rozwiązania dla wszystkich podróżujących.
I T S między innymi pokaże kierowcom, ile jest miejsc na parkingach buforowych, pasażerów komunikacji miejskiej poinformuje, o której odjeżdża ich tramwaj. Na skrzyżowaniach z sygnalizacją świetlną detektory wykryją zbliżające się samochody. Projekt obejmie południowo-zachodnią część miasta. Granicami będą ulice Dąbrowskiego, Roosevelta i Głogowska. Zdaniem specjalistów od transportu to milowy skok w komunikacji.
W podstawowym układzie ulic, czyli w tym, który decyduje o wydajności sieci transportowej miasta, yy, powinni uzyskać płynny przejazd.
Projekt oprócz usprawnienia komunikacji miejskiej i drogowej zakłada utworzenie tak zwanego miejskiego planera podróży. Dostępny będzie przez internet oraz w urządzeniach mobilnych.
Systemy informujące o sytuacji na drogach, sytuacji w transporcie publicznym, utrudnieniach występujących na drodze, pomagać wybierać właściwe trasy przejazdu, czy też nawet przed podjęciem decyzji o podróży zasugerować jakiś rodzaj transportu.
Już dziś wielu kierowców korzysta z aplikacji pomagających w przebijaniu się przez miasto przez telefon komórkowy.
Na ekranie widzimy pięć przycisków funkcyjnych pozwalających na zgłoszenie pięciu zdarzeń drogowych
oraz w komunikatorach montowanych w samochodach.
Zgłoszono fotoradar. Zgłoszono policję.
W ciągu dnia zalogowanych do aplikacji jest co najmniej piętnaście tysięcy użytkowników w całej Polsce.
Oprócz tego Yanosik informuje także kierowców o aktualnej sytuacji na drogach, jeśli chodzi o prędkości w mieście oraz o aktualnym czasie przejazdu na trasach między poszczególnymi miejscowościami.
System oraz informacje dostępne są również na stronie internetowej w w w kropka janosik kropka p l oraz w w w kropka korkowo kropka p l. Dane dotyczą sytuacji na drogach w całym kraju.
Miasta, tak mamy Poznań, Warszawa, zaraz będzie, zaraz będzie prezentowane inne miasto.
Yanosik wykorzystywany jest również w komunikacji miejskiej w mniejszych gminach. Dlatego też producent urządzenia dziwi się, że Poznań powiela znane już rozwiązania.
Dlaczego nie skorzystać z gotowych rozwiązań?
To jest coś, z, mówimy o Korkowie, tak? Jest to rozwiązanie, z którego może korzystać nie tylko kierowca w domu, tak? Ale może korzystać z tego również pracownik Urzędu Miasta.
System I T S kosztować będzie ponad sto milionów złotych. osiemdziesiąt pięć procent kwoty to dotacja unijna. Miasto zamierza wprowadzić go do końca dwa tysiące czternastego roku. Robert Lipiński, Puls Dnia.